Poszła, kamera poszła. Dzień dobry, bardzo nam miło Państwa powitać. Miejmy nadzieję, że Państwo tam są. Ja za chwileczkę będę witał różnych ludzi. Strasznie przepraszam, jeżeli kogoś pominiemy, bo tak jest na tym, na tych komputerowych systemach, że w zasadzie widzi się tylko tam dwóch, więc mam nadzieję, że, że jeżeli kogoś pominę, nie będzie się czuł, czuł urażony. Witamy na corocznym konkursie Architektura Betonowa Gra Brył Dom w Krajobrazie, organizowanym wspólnie przez Katedrę Projektowania Architektonicznego, znaczy w zasadzie nie zawsze, tylko ostatnio, bo taką mamy nazwę, oraz Stowarzyszenie Producentów Cementu, już bardzo da- dawno w takiej, w takiej nazwie, konkurs dla studentów drugiego roku czwartego semestru studiów Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej. Klik. I będziemy teraz witać. O, możemy sobie przerzucać, będziemy, będziemy witać, to już w zasadzie witaliśmy. Witamy różnych gości, nie wiemy, czy z nami będą, ale witamy pana, jego magnificencję rektora Politechniki Krakowskiej, pana profesora Andrzeja Białkiewicza. Proszę o gromkie brawa, ja będę tak pokazywał, a państwo będą bili brawo, bo ja i tak państwa nie widzę ani nie słyszę, ale będzie przyjemnie gościom, kiedy będą czuli się, że tak są, bo teraz się mówi, zaopiekowani. Witamy prorektora do spraw nauki, pana profesora Dariusza Bogdała.
Witamy, witamy. Może brawa na zakończenie.
Na zakończenie.
Tak.
Witamy pro, prorektora, pana profesora Jerzego Zająca. Witamy pana profesora Tomasza Kapeckiego.
Witamy.
Witamy prorektora do spraw studentów, najważniejszego dla państwa, pana doktora Marka Bauera.
No i proszę Państwa, wierzymy oczywiście, że Państwo z nami są. Nie, nie wiemy, ale wierzymy.
Nie wiem, nie wiem, nic, nic nie wiemy. Nic nie wiemy. Witamy dziekana Wydziału Architektury, panią profesor Magdalenę Kozień-Woźniak, która z nami jest na pewno, więc gorące brawa prosimy.
Jestem, jestem, dzień dobry.
Tak widzieliśmy, widzieliśmy.
Dzień dobry.
Będziemy, zaraz pani profesor będzie mówić. Witamy prodziekana, panią profesor Justynę Kobylarczyk. Może pan dyrektor przywita, bo tu widzę wpadł taki kolejny prodziekan, to żebym siebie sam nie witał.
Drodzy Państwo, witamy oczywiście pana profesora Tomka Kozłowskiego, prodziekana do spraw organizacyjnych, współorganizatora, pomysłodawcy konkursu.
A. No, no właśnie, no. Tak.
Witamy gorąco.
Gorąco witamy się sami. Witamy panią prodziekan do spraw studenckich na kierunku architektura, też dla państwa bardzo ważną, znaczy nie życzę, żeby była bardzo ważna, ale też bardzo ważną panią prodziekan Agnieszkę Wójtowicz-Wróbel. Gromkie brawa. No wy tam państwo będą musieli pójść do tego dziekanatu. I witamy prodziekana do spraw studenckich na kierunku architektura krajobrazu, panią profesor Urszulę Forczek-Brataniec.
Witamy, jest na pewno z nami, z nami przynajmniej, przynajmniej duchem pana profesora Jana Deję, dyrektora Biura Stowarzyszenia Producentów Cementu. Witamy bardzo gorąco szefa marketingu, pana dyrektora Zbigniewa Pilcha, który jest z nami, zaraz będzie nas chwalił. Witamy pracowników Stowarzyszenia Producentów Cementu, panią Paulinę Gos i pana Dariusza Koniecznego, którzy są z nami na pewno, bo oni coś nam tu przygotują, znaczy od państwa.
Którzy są z nami, tak jest. Witamy gorąco. Mhm.
Witamy prezesa S A R P, pana Bisia Lisowskiego.
Tu całą listę przedstawię.
Gorąco, coś będą chcieli zapisać do, do S A R P-u. Witamy bardzo gorąco, jest z nami, będziemy go zaraz prosić, żeby zamówił słówko, jak mówią w Częstochowie, pana prezesa S A R P Oddział Kraków, pana Marka Kaszyńskiego. Witamy rzecznika prasowego Politechniki Krakowskiej, panią Małgorzatę Syrdę-Śliwę. Witamy redaktora naczelnego naszej Politechniki, pana Lesława Petersa. Witamy redaktora naczelnego architektury Murator Ewę Porębską i redaktora naczelnego Biznes Małgorzatę Tomczak. Zbiorowo możemy. Konkurs jest efektem współpracy ostatnio Katedry Projektowania Architektonicznego Wydziału Architektury Politechniki Krakowskiej oraz Stowarzyszenia Producentów Cementu, o czym zaraz pan dyrektor będzie, będzie mówił. Tych konkursów było, było, jest to już dwudziesty pierwszy konkurs, to jest, mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się już jakoś tak twarzą w twarz, kiedy odpuści ta pandemia, wszyscy się zaszczepią i nie będziemy mieli tej odmiany, której nie wolno mówić indyjskiej, czyli tej delty. I to mamy tu zdjęcia niestety, znaczy niestety zeszłego roku, który też od, musiało odbyć się, odbyć się w formie, w formie zdalnej, ale mamy parę zdjęć z poprzednich lat, o tu mamy pana Koniecznego, z poprzednich lat, kiedy mogliśmy się spotkać, dotknąć tych, dotknąć tych rysunków, pokazywać palcem, co nam się na nich, na nich podoba. To mamy listy, parę, parę zdjęć z poprzednich, z poprzednich lat i listę nagrodzonych studentów starszych lat. Zachęcamy do lajkowania ich na Facebooku, żeby ktoś później lajkował także Państwa projekty. Przewiniemy te, przewiniemy te, te i poprosimy o głos. Bardzo dużo było, było tych prac i bardzo dużo było prac nagród. Dzisiaj jest rok dwudziesty pierwszy. Ja może bym zaczął, żeby pan dyrektor powiedział parę, parę słów. A później poprosimy panią dziekan i pana prezesa Kaszyńskiego.
Tak, to króciutko, króciutko, witając jeszcze raz serdecznie wszystkich uczestników tego wyjątkowego finału, wyjątkowy dlatego, że spotykamy się po raz kolejny, no niestety online, a wyjątkowy przede wszystkim też dla Państwa, że wystartowaliście się, wystartowaliście w tym konkursie, bierzecie udział w tej rywalizacji. Drodzy Państwo, rywalizacji, która bez wątpienia towarzyszy zawodowi architekta od samego początku. Państwo stawiacie pierwsze kroki w tym, można powiedzieć, zawodzie, kształcicie się w sztuce architektury i zauważacie bez wątpienia, że architekturę kształtując formą, bryłą, jednocześnie możecie ją również kształtować przy pomocy materiału i te materiały, z których ta architektura będzie przez was, czy jest przez was budowana, projektowana, odgrywają rolę, mają znaczenie. Widzimy wielokrotnie, że złe zastosowanie materiału lub też jego niewłaściwy wybór powodują, że ta architektura bardzo szybko się starzeje, traci na aktualności, nie, nie przetrwa próby czasu. Konkurs w tym roku jest, jak i we wcześniejszych latach, jest nastawiony na użycie betonu w tej architekturze, betonu w budownictwie jednorodzinnym, tak to powiedzmy. My Państwa będziemy w miarę upływu czasu coraz lepiej przygotowywać z technologii betonu. Będziemy Państwu mówić coraz więcej w kolejnych latach o tym, dlaczego beton jest ważny, jak go użyć właściwie, aby architektura z tego materiału trwała przez kolejne lata z powodzeniem. Beton, drodzy Państwo, jest drugim materiałem, surowcem po wodzie konsumowanym przez naszą cywilizację na kuli ziemskiej w liczbie około czternastu miliardów metrów sześciennych rocznie. To są ogromne ilości. Ja myślę, że w związku z tym dlatego powinniśmy coraz większą wagę przykładać do tego, jak ten materiał jest wykorzystywany i właściwie go wykorzystywać. Ja gratulując Państwu udziału w tej rywalizacji, gratulując za chwilę nagrodzonym, wyróżnionym, zachęcam do tego, żeby kształcić się w architekturze i jednocześnie poznawać technologię materiału, która bez wątpienia pozwoli Państwu w przyszłości projektować piękne i ponadczasowe dzieła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Może pani dziekan. W kolejności nie alfabetycznej.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkich Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie panu profesorowi Tomaszowi Kozłowskiemu, panu, panu, panu dyrektorowi również, jako organizatorom tej, tej już wieloletniej, wieloletniej przygody, jaką jest konkurs, przygody, z którą Państwo będziecie mieli do czynienia przez całe swoje architektoniczne życie, która jest solą, solą naszego zawodu. Bardzo się cieszę, że się dzisiaj widzimy i też trochę żałuję, że Nie możemy wystawy waszych Państwa projektów zobaczyć na ścianach Wydziału Architektury przy Warszawskiej, ale może, nie wiem jak tutaj pan profesor organizacyjnie zamierza, może jak zaczniemy studia w przyszłym semestrze już stacjonarnie będziemy mogli te projekty Państwa podziwiać i życzę, życzę powodzenia, trzymam kciuki za, za wyniki, ale wszystkim Państwu już też gratuluję za wzięcia udziału w tym, w tym świetnym konkursie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mamy nadzieję, że we wrześniu uda nam się pokazać, pokazać tę pracę, bo wtedy ten, przechadzając się po naszym budynku, konkurencja będzie mogła się denerwować. Oczywiście konkurencja studencka. Dziękuję bardzo. Może pana prezesa Kaszyńskiego, jak nas był.
Jestem, jestem. Dziękuję, dziękuję bardzo za, za zaproszenie. Dziękuję za możliwość krótkiego zabrania głosu. Ja oczywiście bardzo, bardzo serdecznie witam zarówno, zarówno dyrektora, jak i profesora, chociaż mam nadzieję, że mogę również powiedzieć kolegów czy przyjaciół, bo zarówno z, z katedrą, jak i, jak, jak i ze Stowarzyszeniem Producentów Cementu stowarzyszenie współpracuje od, od, od dawna, od zawsze. Cieszę się i, i gratuluję wszystkim, którzy tutaj, wszystkim studentom, którzy, którzy wzięli udział w tym konkursie. Zachęcam do, do obserwowania Stowarzyszenia Architektów Polskich. Większość z Was, a w zasadzie życzę, żeby wszyscy z Was już za rok, czyli po małym dyplomie, po dyplomie inżynierskim, będzie mogła stać się częścią Stowarzyszenia Architektów Polskich jako pełnoprawni architekci, więc, więc serdecznie gratuluję, zapraszam. Natomiast pomimo, że staram się unikać takich osobistych dygresji w, w wypowiedziach związanych z pełnioną przeze mnie funkcją, tym razem sobie pozwolę, ponieważ całą moją, powiedział, można powiedzieć, karierę studencką, czyli przez pięć lat studiów, związałem z, z, z katedrami projektowania architektonicznego, zarówno z panem profesorem Dariuszem Kozłowskim, jak i z panią profesor Marią Misiągiewicz, i wszelkie powroty tutaj i, i, i obserwacje, że, że to trwa, są dla mnie niezwykle miłe i, i sentymentalne. W związku z tym gratuluję i życzę, żeby to trwało jeszcze wiele, wiele, wiele lat. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Jak widać w koło wszystko jest tak jak kiedyś.
W takim razie, żeby nie przedłużać, bo jest ciepło, ciepło wszystkim, ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, troszkę się wytłumaczyć z wyników, ponieważ znam dużo konkursów, które zostały, skończyły, znaczy, które nie zostały rozstrzygnięte, gdyż jury nie potrafiło przyznać pierwszej nagrody z powodu niskiej jakości prac. My w tym roku mieliśmy straszny problem co do rozstrzygnięcia tego konkursu, bo pomimo tej pandemii, tego, że wszyscy narzekali na tę zdalną, zdalną edukację, Państwo stanęli na strasznie wysokim, wysokim poziomie, więc bardzo proszę się nie obrażać na, na nas i na swoje projekty i na projekty kolegów, jeżeli ktoś, ktoś nie zdobył tej najważnie, najważniejszej nagrody. Wszystkie prace były, już nie będę tego mówił później, naprawdę na bardzo wysokim poziomie i strasznie trudno nam było wy, wy, wybrać trzy najważniejsze, dlatego mamy bardzo dużo wyróżnień, które są dla nas i dla naszych serc równie ważne jak te nagrody najważniejsze. Więc może spróbujmy już jechać. Jury oczywiście by, by obradowało w stałym składzie. Mamy specjalistkę od urbanistyki, panią profesor Justynę Kobylarczyk, która nam pomaga, po, pomaga w naszej, znaczy w, w pracach konkursu w naszej katedrze i może już będziemy startować. No problem jest taki, że mamy dyplomy dla wszystkich oczywiście i prosimy jakoś je odbierać. Będziemy tak pokazywać, że te dyplomy normalnie wręczamy, więc będziemy jakoś tak i prosimy, żeby się wszyscy pokazali. I na koniec też będziemy może prosili, żeby sobie zrobić jakieś selfie, nie wiem jak się nazywa takie.
Włączyć kamerki, bardzo prosimy.
Włączyć kamerki, tak.
Tak.
Jedziemy w takim razie. A to znowu my, proszę bardzo, jeszcze raz my się tutaj chwalimy so sobą. Wyróżnienia. Pani Aleksandra Byczek. Jest z nami może pani Aleksandra? Nie ma.
Pani Olu, gratulujemy i zapraszamy po odbiór dyplomu.
Pani, pani, pani Kaja Bartula.
Dzień dobry.
Cieszymy się bardzo, gra, gratulujemy. Zapraszamy po odbiór dyplomu.
Proszę mi wierzyć, to jest inny dyplom niż dla pani Aleksandry.
Inny, inny, inny. Pani Bogumiła Borek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Gratulujemy.
Zapraszamy po odbiór. Pan Konrad Stankiewicz.
Gratulujemy bardzo serdecznie.
To jest dzień dobry, machamy. Pan macha do nas, my machamy do pana. Wydaje nam się, że jesteśmy gdzieś niedaleko.
Dzieje się to w czasie rzeczywistym. Tak.
Pan Łukasz Chyba.
Gratulacje.
Bardzo dziękuję.
Dobry, zapraszamy. Pan Mateusz Kołacz.
Aha, nie powiedziałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Krystian Żbik.
Gratulacje.
Bardzo.
Dać twarz. Ale jest z nami. O! <laughs> I bo to wszystko będzie uwiecznione. Pani Julia Schuster.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani Julio, gratulujemy.
Dziękuję.
Pani Klaudia Wołyszyn. Wołoszyn, przepraszam.
Dziękuję.
O. Pani Martyna Delikat.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Proszę Państwa, te brawa wcale nie są nagrane. To wszystko leci live.
Brawa są to live.
Tak.
Pani Agata Florek.
I brawa dla pani Agaty i gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Pani Aleksandra Krawiec.
Gratulacje dla pani Aleksandry.
Pani Ewa Kulka.
Gratulujemy.
Pani Małgorzata Marek.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Pani Gianna Matsiaszuk.
Gratulacje.
O, dzień dobry, dzień dobry. Pan Jakub Folwarczyk.
Gratulacje.
Pani Julia Głuszek.
Dziękuję bardzo.
Pani Sandra Góra.
Gratulacje i brawa.
Dziękuję bardzo.
Pani Martyna Graczyk.
Piękna praca, gratulujemy.
To były piękne w tym roku.
Tak. Są.
Pan, pan Sebastian Pych.
Gratulacje, panie Sebastianie.
Dziękuję bardzo.
Man Ray byłby z pana dumny. Pani Karolina Pietrzkiewicz.
Gratulacje.
Pan Dmitry Nikici.
Jest pan, jest pan. Pani Hanna Milosta.
Gratulacje i brawa serdecznie. Gratulujemy. Ten okrzyk radości w tle to rozumiem pani Aleksandra.
No tak. Pani Sofia Skarzenko.
Gratulacje. Prosimy głośniej.
Pani Julia Konieczny.
I gorące gratulacje dla pani Julki.
Dziękuję bardzo.
No, ktoś się dołączył do braw w domu.
No, to braw. I teraz musieliśmy niestety wybrać, wybrać trzy, nagro, trzy, trzy nagrody.
Zanim, zanim je ogłosimy, oczywiście, drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, jak działają inspiracje.
Tak, tak, no to był ja chciałem.
Stowarzyszenie Producentów Cementu, inspirując się różnymi programami rządowymi, ufundowało nagrodę w wysokości pięciuset złotych, można powiedzieć pięćset plus w architekturze dla studentów drugiego roku, którzy zostają nagrodzeni oprócz dyplomu nagrodą pieniężną w konkursie tegorocznym. Drodzy Państwo, i przechodzimy do ogłoszenia tych trzech najszczęśliwszych.
Tak. Trzech najszczęśliwszych i to jest pani Wiktoria Boroń.
Oj, gratulacje i brawa. Pro, proszę krzyczeć, bić brawo.
Czy jest pani, czy jest pani z nami?
Dla tych, którzy jeszcze nie kupili sobie kamer, to informacja, Pani Wiktorio, można kupić za to kamerę i zamontować, żeby się pokazać na zajęciach.
I następna <laughs> nagroda pan Jakub Sańka.
Gratulacje i brawa dla pana Jakuba. Brawo, no to, to, był, to były okrzyki pana Jakuba, rozumiem. Nie?
Ja, dziękuję.
I pana Jakuba, pana Jakuba, pana Jakuba.
Ale pan Jakub jest z nami, gratulacje, czyli czek plus y, dyplom, y, no będzie, nie wiem, transportowany, ląduje gdzieś u pana za niedługo.
Jest po prostu, po prostu przelewem, spokojnie.
A, przepraszam.
<laughs> Przelewem, przelewem. Dziękuję bardzo. I trzecia równorzędna nagroda pani Kamila Mizera.
Szereg gorące gratulacje pani Kamilo. Pani Kamila usiłuje włączyć kamerę bez wątpienia.
No jest, znaczy, żebyśmy mogli jej zrobić zdjęcie.
Dzień dobry.
Pani Kamila nie potrzebuje kamery, w związku z tym pięćset można wydać na zupełnie coś innego, na wakacje na przykład.
Na wakacje. Proszę Państwa, bardzo się cieszymy. Ja chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, bo wyczytałem w, w ankietach studenckich, wyczytałem, że my nie pozwalamy robić renderingów. Nie wiem, skąd była taka informacja, ale mam nadzieję, że po dzisiejszym konkursie i po licznych planszach uzupełnieniu tej naszej perspektywy perspektywami robionymi komputerowo. Mam nadzieję, że już nie będzie taka informacja, że my nie lubimy, nie lubimy renderingów, bardzo lubimy takie wizualizacje. W tym roku te projekty były wykonane szczególnie, szczególnie dobrze. Ja tego nie mówię co roku i nie, i nie kłamię, nie kłamię, broń Boże. Ta pandemia nic nam nie zepsuła, nic nam nie zepsuła z, z programu nau-, nauczania, jak to podają różne, różne media. Uważam, że było, było bardzo, bardzo dobrze, a może nawet lepiej niż kiedyś.
Ale chcemy wrócić do tego, co było.
Nie, nie, smutnie, nie, nie, znaczy nie, smutno, nie, no, smutno.
Tak, smutnie, bo, bo bez kontaktu z Państwem, wierzcie nam Państwo, mamy ogromny dyskomfort i poczucie, ogromne poczucie niedosytu, że musimy mówić do telewizorka, a w tym telewizorku cisza. Drodzy Państwo, tak, zachęcamy, zachęcamy do kontaktu z nami, bo zarówno w katedrze będą się odbywały w kolejnym roku wykłady dla Państwa z obszaru technologii betonu.
Parę osób było, no.
Zachęcamy do uczestnictwa w warsztatach betonowych, które współorganizujemy już we wrześniu tego roku i zachęcamy do rywalizacji w konkursie Architektura Betonowa na pracę dyplomową, który będziecie, w którym Państwo będziecie mogli wystartować za trzy lata.
Za trzy lata.
Drodzy Państwo, czyli pozostańcie z nami w kontakcie. Po informacje na temat technologii materiału możecie się zwracać oczywiście do Stowarzyszenia Producentów Cementu, choćby przez katedrę lub bezpośrednio.
Tak, ja zapraszam oczywiście na stronę internetową naszą, zapraszam na Facebooka wydziałowego i Facebooka kate, katedralnego, mówię Facebooka, jak mówią, jak mówią profesjonaliści. Będą zaraz te wyniki pewno tam się zaraz pojawiać, należy lajkować też swoje, ale też cudze projekty swoje, żeby zobaczyły ciotki i wujkowie, cudze, żeby było przyjemnie, przyjemnie wszystkim. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję gościom, bardzo dziękuję u, u, uczestnikom, bardzo dziękuję współorganizatorowi, że nas wspiera i z nami, z nami był. Mam nadzieję, że te wykłady, które Państwo mieli z betonu, nie były bardzo nużące, było ich dość dużo, znaczy no pięć, ale staraliśmy się pokazać wszystko, co możemy Państwu pokazać, przekazać wiedzę, wiedzę dotyczącą architektury betonowej. Ja się w takim razie żegnam, bo u nas jest plus czterdzieści stopni, pan dyrektor.
A ja tylko jeszcze jedno zdanie na koniec. Profesor Kozłowski dziękował współpracownikom tworzącym katedrę. Ja się do tych podziękowań szczególnie chcę dołączyć. Tutaj wszyscy w tej temperaturze czterdziestu stopni oklaskiwaliśmy Państwa pracę. Dziękuję całej katedrze, wszystkim, którzy się przyczyniają do tego, że te prace dzisiaj, które prezentowaliśmy, wyglądają właśnie tak pięknie.
No i cały semestr siedzieli przy tych swoich kompu-, kompu-, komputerach i też się, jak, jak Państwo, pocili.
Gratulacje i podziękowania.
Dziękuję, no przepraszam, bo znowu powiedziałem o tym pocie. Dziękuję w takim razie bardzo Państwu, zapraszamy, mam nadzieję, że uda nam się we wrześniu zrobić, zrobić wystawę i się wtedy jeszcze raz spotkamy już przy jakimś winku, jakimś winku. Dziękujemy bardzo raz jeszcze, do widzenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Można oczywiście jeszcze pisać podziękowania w komentarzach, jakbyście Państwo chcieli. Dziękujemy.
Do widzenia.